Naprawdę robię co mogę, aby urozmaicać te wtorkowe zestawienia, ale to wy, użytkownicy Planszeo, kształtujecie tę listę. 10. tydzień roku za nami, także czas na kolejne podsumowanie. A co się wydarzyło w minionym tygodniu? Mamy jedną nowość, jedno wypadnięcie z listy, jeden spadek oraz 3 gry utrzymały swoją pozycję. Także po raz kolejny 5 gier oraz 3 wydawnictwa. Zostawcie suba z dzwonkiem, aby nie przegapić kolejnych zestawień. Krótkie intro i zaczynamy. Z listy wypada 51. stan Ultimate Edition od Portal Games. Może być to spowodowane tym, że preordery od Portal Games zostały już do Was wysłane, ale premiera sklepowa tego tytułu dopiero 30 marca. A miejsce piąte bez zmian to gra Doniczki od Lucky Duck Games. Bardzo się cieszę, że dotarł do Was mój apel, aby wystawić jakieś opinie doniczkom na Planszeo. Zobaczmy, co do powiedzenia ma Rapsodia Corvus. Jest grą trudniejszą od Kaskad i łatwiejszą od Calico. Doniczki są przepięknie wydane, rozgrywka jest bardzo przyjemna, wymaga jednak nieco większego kombinowania, aby uzyskać jak najlepszy wynik. Osobiście oceniam doniczki nieco wyżej od Kaskadii, ale obie gry lubię tak samo. Koniecznie trzeba ją wypróbować. Niektórym może pasować jej nieco bardziej wymagający charakter. Co tu kryć? Dużo trzeba pamiętać zasad w trakcie. Miejsce czwarte, czyli spadek z drugiego, Psi Park od wydawnictwa Galakta. Jak wypuszczę ten film tak jak powinienem, czyli we wtorek, to już jutro ta gra ma swoją oficjalną premierę. Także to już ostatni raz, gdy widzimy ją na liście. Najtaniej według Planszeo ten tytuł znajdziecie w sklepie grybezprądu.eu, czyli za 198,95. A trzecie miejsce bez zmian, dodatek do gry Diuna Imperium Nieśmiertelność od Lucky Duck Games. Od ostatniego razu, jak sprawdzałem ocenę na BGG, doszło kilka wysokich not oraz pochlebne komentarze. Mr. Smith. Ogromna poprawa już świetnej gry. Znacznie lepsze niż pierwsze rozszerzenie, które było dobre, ale nie rewelacyjne. Wszczepy to bardzo potężne narzędzie do ulepszenia talii. Miejsce drugie to nowość na liście. Powitajcie ją bardzo serdecznie, gra Woodcraft od Portal Games. Jest to gra od 1 do 4 graczy od 60 do 120 minut oraz od 12 roku życia. Planszeo podaje, że najtaniej można dorwać tę grę za 185,95. Nowa gra Władimira Suchego, autora m.in. Podwodnych Miast oraz Praga Caput Regni. Planowana premiera tej gry to kwiecień i wszystko wskazuje na to, że to się właśnie wydarzy. Ocena BGG 7,9 przy 2000 głosów. Gary. Skomplikowane euro z kilkoma uroczymi smaczkami. Na przykład wybory akcji stają się cenniejsze, im dłużej pozostają niewybrane. I podoba mi się pomysł piłowania kości do mniejszej kostki lub sklejania ich razem. Tak wiele możliwości, bonusów i tak dalej. Miejsce pierwsze i utrzymanie korony króla, chociaż może bardziej królowej, z poprzedniego tygodnia to gra Ziemia od Lucky Duck Games. Na stronie wydawcy nadal macie możliwość zamówienia paczki upiększającej wasz egzemplarz wraz z kilkoma dodatkowymi kartami za 39,99. Do premiery jeszcze trochę, ale mam nadzieję, że jakieś opinie zdążą do tego czasu pojawić się w internecie, bo na pewno nie ostatni raz widzimy się z tą grą na tej liście. Ocena na BGG 7,8 przy 622 głosach.
Za tydzień powinniśmy już zobaczyć jakieś konkretne zmiany. Liczę, że do premiery Psiego Parku dołączą również doniczki oraz dodatek do Diuny Imperium. Także zrobią się 3 nowe wolne sloty. I będzie to wielki powiew świeżości w naszym zestawieniu. No cóż, napiszcie w komentarzu, co sądzicie o tej liście. Wielkie dzięki za oglądanie i do następnego.